W dzisiejszym odcinku normalnie pieprzony dywersant. Jak Boga kocham, dywersant. Ale obrywali, ja nie mogę, U- uwielbiam tę grę. Moi drodzy, wyprosiliście kolejny odcinek Hell Let Loose. Moim zdaniem najbardziej wyjątkowej gry wojennej, która obecnie jest na rynku, jeżeli chodzi o gry multiplayer. Ponadto tytuł, który otrzymał nocne tryby dla map oraz nocną mapę Remagen, inspirowaną niczym innym jak lokacją Remagen, znaną chociażby z mostu nad Remagen, świetnego filmu wojennego sprzed wielu, wielu lat.
What are we gonna do with Real Overload, because this isn't working? We need a, a squad lead with experience who listens and does something, but this is not working.
What do you suggest, man? Moi drodzy, nie mogę się doczekać, żeby zagrać w tę grę, serio. Do we switch teams or...
Yeah, I'm go I'm gonna switch to a new new uh, new squad. If you want to join, you can join me.
Alright. Should we kill ourselves or do we wait?
Just wait.
Okej, jak chłopaki zarządzili, tak zrobimy. W każdym razie naprawdę nie mogę się doczekać, by w końcu zagrać w tę grę raz jeszcze, bo wyjątkowo dobrze mi się gra w te gry wojenne i mam nadzieję, ała, mam nadzieję, moi drodzy, że cieszy was, że będą z niej nowe odcinki, bo myślę, że możemy zrobić naprawdę dużo wyjątkowego.
Yes.
<laughs> Nie jego pytałem, ale okej. Okay. Myślę, że możemy zrobić naprawdę dużo fajnego, wyjątkowego klimatu i tym samym chciałbym również zrobić odcinek ze Squad, z Postscriptem być może jeszcze. Chciałbym zrobić odcinek na pewno z Insurgency jeszcze jeden. Z Battlefield trzy Reality Mode wyląduje odcinek jutro.
Okay, guys, we have to go. To, we have to go to the move marker and place an O P there.
Także dajcie mi znać, no może Rising Storm Vietnam, kto wie. Dajcie mi znać koniecznie, z jakich gier chcielibyście wojennych multiplayer zobaczyć odcinki, bo może być magicznie, serio.
O P is up.
Myślę, że nie ma problemu, zrobię jakieś wyjątkowe, więc będę czekał na wasze, na wasze sugestie. There were some guys at the bridge, but I killed them.
If we have an engineer, if we have an engineer, you can follow me and go to the move marker and build some nodes there.
Kurde bele, klimat tej gry i społeczność są po prostu niepowtarzalne, nie? Jeżeli chodzi o tę lokację, to ogółem ona jest naprawdę mroczna, ale wydaje mi się, że troszkę im brakuje takich rzeczy jak jakieś delikatne oświetlenie i mówię na przykład w tle, żeby były Wybuchy, oświetlenie tak jakby. Nie wiem, czy pamiętacie taką scenę z Szeregowca Ryana, kiedy oni szli, gdzieś dosłownie sobie szli polem i jest taki rzut z daleka, jak widać ich kontury z tego względu, że za nimi są cały czas światła artylerii uderzającej o ziemię, walącej we wrogów i to robi taki klimat i gdzieś mi tutaj tego brakuje. Mam wrażenie, że troszkę może poszli na łatwiznę z tymi poprzednimi mapami. Niemcy idą. Kurde bela, Niemcy idą. Dywersant. Normalnie pieprzony dywersant. <laughs> Jak Boga kocham. Dywersant. Ale obrywali. Ja nie mogę. U- uwielbiam tę grę. Ała. Oh well. Looks like we've won. <laughs> Good job, boys. Good job. Moi drodzy, kurde bela, no taki meczyk. Jedziemy kolejny. Ojejku, najgorzej jest, kiedy mam drużynę i szybko okazuje się, że ta drużyna jest w dużej mierze złożona z...
弟，这是说
Nie jestem pewien, czy to są Chińczycy, czy może Wietnamczycy, bo akurat e, o tyle, ile dzięki żonce koreańskie znaczki rozróżnię, to tutaj mam problem, bo kompletnie nie wiem ani jakiego nick, w sensie jak brzmi jego nickname, który to jest, e, który to jest języków, ani też po głosie jakoś nie jestem w stanie. Przez przez sekundę myślałem, że to może Koreańczycy, ale nie mogę kompletnie, jakby nie podoba mi się to, że nie rozróżniam akcentu, a tak bym przynajmniej powiedział jakieś kamsamida albo coś. <laughs> Ojejku. Dziwi mnie troszkę, bo zdaje się, że Azjaci mają bardzo mało serwerów i akurat w Hell Let Loose jest to notoryczne spotykanie Azjatów na serwerach i wydaje mi się, że to wynika z tego, że naprawdę jest,
呃，
敌人在哪里？敌人在
nie wiem, czy oficjalnego serwera nie ma, czy nie, nie ma jakby...
给我点。
Żeby wynająć serwer też muszą chyba na, angli- na angielskich serwisach. Natomiast dziwi mnie, że nie postawią na przykład trzech oficjalnych, na których...
那栋房子吧。
Bo to, no, bądźmy szczerzy, fajnie mieć swój serwer. Polacy mają swój z tego względu, że community założyło.
是谁了？
I w sumie możecie mi dać znać, czy w ogóle gracie na polskim serwerze, czy znacie polski serwer, w
队长呢？
我怎么是队 长呢？
sensie jakikolwiek i niejednokrotnie pisaliście mi w komentarzach, że zapraszacie. Domyślam się, że to nie tyle widzowie, co fani Hell Let Loose, którzy
我只看到那边那边房子那边多了一个空投，面的空投。
chcą mnie zaciągnąć na swoje serwery. Główka. Uwielbiam ten dźwięk. Ten dźwięk, kiedy oberwie ktoś główkę, kurde bela, to jest super. Naprawdę, ten feedback jest akurat... To jest taka prosta rzecz, ale genialna w tej grze. To jest w ogóle genialne wręcz i niesamowicie jakby cieszy mnie to, że wpadli na taki pomysł na czegoś tak niby banalnego i prostego, a jednocześnie niesamowitego, że jest feedback odnośnie zabójstwa.
兄弟，你英语 过了几 级啊？
Nie musi on być tekstowy, nie musi on wyskakiwać na pół ekranu, tylko jest dźwiękowy.
我的路那是很多专业。
I To jest fajne. <laughs> To jest naprawdę fajne, bo nie wybija z imersji i nie zabija jakby tego całego schematu minimalizmu, który, który
啊，我 也是，这里根 本 就听不懂 他 在讲，还只 要
Yep, yep.
charakteryzuje Hell Let Loose i no cóż, jest ekstra.
Hey guys, what should we do?
<laughs> Win the war, man. Oj. Co za pytanie.
侧翼 穿插怎 么说？
I think we should capture four.
O, dokładnie.
你叫他侧翼穿插，
Powinniśmy przejąć F O I. Na Remagensie nagraliśmy jeszcze jeden meczyk na F O I i powinno być ok.
无所谓。
竞标来人。
O! Z Garanda bo składał. Good shot, Sharkness. Dobra.
Thank you.
Dobra, lecimy w takim razie. Nie ma co tutaj czekać. Kolejny. Another one same spot. Zobaczymy, czy to się uda. Oby. Powinno się udać. Jeżeli tam był. Wow. Główka. Jeżeli ktoś był za tym murem, to już go tam nie ma. Został jedynie rozbryzg krwi. Kurde blaszka, ta gra jest taka klimatyczna, serio. Jestem ciekaw, jak wam się spodoba odcinek z Battlefield trzy Reality Mode, bo jutro wyląduje. Bardzo przypomina Insurgency, stąd jakby nabrałem chęci na to, żeby właśnie w Insurgency zagrać. Mhm.
You guys, let's get to the church.
他说在教堂附近，
他说啥？
Let's get into the church to the move marker.
去教堂，去教堂。
Dobra. To do kościoła w takim razie.
阿尼莫的，学会了。
Nie zejdę, bo sobie kark skręcę. Więc na spokojnie idziemy główną drogą. Polska kiełbasa. Gdzieś tam biega.
那为什么你玩机枪兵，我玩 A T 兵？中国人都这样吗？
Amen. Looks clear. A to nasi są w ogóle, o kurde.
看到没？前面就是教堂，先点。
这里是不是有个人趴着的呀？
他刚刚让我们去教堂。
Hmm.
近点。
Dymu jak cholera. Żywej duszy. Ja nie wiem, czy wy w ogóle coś widzicie, bo w sensie o tyle, o ile jest plus, że nagrywam w cztery K wtedy, tym prawdziwym cztery K.
他在那 里在冒光。
Bo wielu twórców robi tak, że nie nagrywa w cztery K, tylko renderuje do cztery K, by większy bitrate był. Ale no nie, my nagrywamy full cztery K bez problemu. Najwyższa możliwa rozdzielczość i dzięki czemu jakość odcinka powinna być godna tej najwyższej rozdzielczości. To też dajcie mi znać, czy coś widzicie.
呃，enemy here.
Wróg powiadasz? Dobra, to lecimy.
Just hold the church and then uh, we'll, we'll cap.
Ha.
I think they will come here.
Zdobyto foj. No i bomba. Zobaczmy po tej stronie. Ktoś tutaj zdjął hipopotama, więc możliwe, że będą szli tą ulicą. Tam na daleko jest koleś. Kurde bele. O! O kurde! Nie wiem, jak on to zrobił, ale to było niezłe. Ja pierdzielę.
我感觉一三下面他们有个 G 二，
Zdjęty.
你跟他说，你跟他说，一三。
Dobrze idzie w sumie. Nie? Całkiem nieźle.
我只是感觉我没看到。
Nie za dużo też gry snajperem, z tego względu, że chcieliście, żebym zagrał troszkę innymi klasami, więc...
据点是 Gary 吧？
Na następny odcinek możemy pograć na przykład Garandem. Co wy na to? Kurde blaszka, zmierzamy do końca. Kolejny mecz wygrany będzie chyba. Coś czuję. Jeszcze artyleria spadnie na głowy, żywej duszy nie znaleźliśmy od wyjścia swojej. No ale cóż, jakoś tam poszło, nie? Jakoś tam poszło. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, dajcie znać poniżej w komentarzach, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie i dzwoneczek zostawcie, wtedy żaden film was nie ominie. Koniecznie mi powiedzcie, co sądzicie o grze, jak wam się ogląda i czy chcecie zobaczyć kolejny odcinek Hell Let Loose na kanale. Jeżeli tak, to może jaką bronią albo jaką mapę, dajcie znać. Może czołg, wtedy by trzeba było ekipę zebrać, ale da się zrobić. No cóż, moi drodzy, ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej i dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.